Wielki Piątek. Posłuchajcie, jak biskup Antoni Długosz opowiada nam o wydarzeniach właśnie Wielkiego Piątku. Wybierając się na wycieczkę, rozkładamy mapę, by zobaczyć, jaką drogą pójdziemy. Zwykle do jednego miejsca możemy dojść na kilka sposobów. Jaką drogę wybierzemy, zależy od naszej kondycji, od czasu, pomysłu. Czasami mówimy, że całe życie jest drogą. A kto nam tę drogę wskazuje? Spotkajmy się dziś z Panem Jezusem, który idzie bardzo trudną drogą, drogą krzyżową. Dlaczego ona się tak nazywa? Posłuchajcie. Z Ewangelii Świętego Marka. Żołnierze wyprowadzają Jezusa, aby go ukrzyżować. Jezus idzie drogą na Golgotę, niosąc krzyż. Jest bardzo zmęczony. Żołnierze obawiają się, że nie da rady wejść z takim ciężarem na szczyt. Dlatego przywołują z tłumu silnego, wysokiego mężczyznę, Szymona z Cyreny, który właśnie wraca z pola. Przymuszają go, żeby niósł krzyż zamiast Jezusa. W końcu po długiej i uciążliwej wspinaczce docierają na miejsce zwane Golgotą, to znaczy miejscem czaszki. Po przeczytaniu tego fragmentu Ewangelii znamy odpowiedź na nasze pytanie. Jezus niesie krzyż, idąc drogą, na końcu której umrze dla naszego zbawienia. Droga życia człowieka też jest czasami trudna, ale dzięki naszej wierze wiemy, że nie jesteśmy na niej sami. Jezus jest zawsze z nami. Poza tym często spotykamy ludzi, którzy jak Szymon pomagają nam nieść nasze trudności. I my też o tym wiemy, kiedy jest nam trudno, smutno i źle, zawsze możemy pomyśleć o Panu Jezusie, który niesie krzyż. Pomyśl, że nie jesteś wtedy sam, że wokół ciebie jest wielu ludzi, którzy mogą ci pomóc. A są i tacy, którzy czekają na twoją pomoc. Gdy pomagasz innym, twoje kłopoty stają się jakby mniejsze i łatwiej jest iść tą drogą życia. A jak skończyła się ta droga dla Pana Jezusa? Posłuchajcie. Dzieci, które przyjeżdżają na Wawel, najchętniej oglądają to, co pozostało po królach. Chcą koniecznie dotknąć dzwonu króla Zygmunta, zobaczyć bogate królewskie pokoje, groby królów, które są bardziej okazałe niż inne. W baśniach też często spotykamy, czytamy o królach, złotych koronach ozdabianych brylantami, berłach, królewskich jabłkach, znakach władzy. Słuchamy o ślicznych strojach, bogatych ucztach, licznej służbie. Oj, można by wymieniać tak bez końca.
Czy pamiętasz, że w codziennej modlitwie prosisz również o przyjście Królestwa? O jakie królestwo się modlisz? Posłuchajmy. Z Ewangelii Świętego Marka. Żołnierze przyprowadzają Jezusa na Kalwarię, by tam go ukrzyżować. Kiedy Jezus cierpi na krzyżu, dają mu wino zaprawione mirrą, lecz Jezus go nie przyjmuje. Razem z Jezusem krzyżują dwóch złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Tak wypełnia się słowo Pisma. W poczet złoczyńców został zaliczony. Na krzyżu przymocowują napis z poddaniem jego winy, który głosi: to jest król żydowski. Po ukrzyżowaniu żołnierze dzielą między siebie szaty Jezusa, rzucając o nie losy. W ten sposób rozstrzygają, co który ma zabrać. Jezus na krzyżu nie ma nic z popularnych znaków króla. Nie nosi na głowie korony, nie trzyma w ręku ani berła, ani złotego jabłka, znaków najwyższej władzy w królestwie. Nie posiada zamku ani wojska. Nikogo nie straszy swoją władzą, nikogo nie wtrąca do więzienia. Wypada więc postawić Jezusowi pytanie: to jakim ty jesteś królem? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy właśnie w Ewangelii. Królestwo Pana Jezusa nie przypomina żadnego ziemskiego królestwa. Także sam Pan Jezus nie jest podobny do żadnego ziemskiego króla, dlatego nie nosi żadnych oznak władzy królewskiej. Znakiem królestwa Pana Jezusa jest krzyż. Może się to wydawać dziwne, zwłaszcza jeśli się wie, że krzyż uznawano dotąd za znak hańby, a nie miłości. Miłość jest trudna, wymaga ofiary. Jezus, umierając na krzyżu, pokazuje, jak należy kochać Boga. Spełnia Jego wolę, jak kochać ludzi. Oddaje swoje życie za przyjaciół i za nieprzyjaciół. Członkowie Bożego Królestwa nie mogą dzielić ludzi na złych i dobrych, na swoich wrogów, bo każdy jest człowiekiem, za którego Jezus daje swoje życie. W Wielki Piątek nie odprawia się mszy świętej w kościołach. Mamy tam nabożeństwo Drogi Krzyżowej i adorację Krzyża. W tym roku niestety nie, mo- nie mamy takiej możliwości, żeby pójść do kościoła i uczestniczyć w tych nabożeństwach. Dlatego mam dla Was takie zadanie na dzisiaj. Niech tym zadaniem będzie modlitwa. Proszę, żebyście uklęknęli w domu przed krzyżem. Możecie uklęknąć sami albo z rodzicami i pomodlili się słowami: Panie Jezu, przepraszam Cię za... Panie Jezu, dziękuję Ci za... Panie Jezu, proszę Cię za kogoś, proszę Cię o.